Zaczynamy kolejną edycję Nagrody Architektonicznej Prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy. Jak Państwo widzicie, jesteśmy na bulwarach, wyjątkowym miejscu, które w ubiegłym roku otrzymało nagrody aż w trzech kategoriach, w tym tę najważniejszą – Nagrodę Mieszkańców. W Warszawie każdego roku przybywa wiele nowych, wspaniałych budynków i przestrzeni publicznych. Miasto dynamicznie się zmienia na lepsze. Warszawa staje się piękniejsza, bardziej zielona i wygodna do życia, a tym samym atrakcyjna, zarówno z perspektywy mieszkańca, inwestora, jak i turysty. I to najlepiej podsumowuje cel Nagrody Architektonicznej Prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy, czyli promocję architektury i przestrzeni najlepiej wpisującej się w miasto, budując wysoką jakość życia. Zapraszam do zgłaszania kandydatów do tegorocznej edycji, która trwa do 21 czerwca, a następnie do głosowania na najciekawsze realizacje w 2018 roku.